Głowica żyłkowa, nóż trójzębny, a może tarcza Scarlett? Które narzędzie wybierasz? Cześć! Zastanawialiście się nad różnicami w modelach wykaszarek 545 RX, RXT oraz FR? Jeżeli nie, to koniecznie oglądajcie nasz dzisiejszy odcinek, bo w nim postaramy się przybliżyć podobieństwa i różnice dotyczące profesjonalnych wykaszarek spalinowych firmy Husqvarna. Profesjonalne wykaszarki spalinowe firmy Husqvarna. Zacznijmy od modelu 545RX, bo można śmiało powiedzieć, że był to model bazowy. Od niego się zaczęło, potem powstał model 545 RXT i 545 FR. Jeżeli chodzi o tą wykaszarkę, mamy tutaj pojemność w granicach 45 cm3, 2,1 kW mocy, co w przeliczeniu przez 1,36 daje około 2,85 konia mechanicznego. Wykaszarka waży 8,9 kg, ma zbiornik paliwa o pojemności 0,9 litra. Jest to maszyna w pełni profesjonalna, dedykowana do najcięższych zadań i do pracy całodobowej. Standardowym narzędziem tnącym jest głowica żyłkowa, głowica T45X. W zestawie z tą wykaszarką otrzymujemy również nóż Multi 300 3-t, który służy do wycinania zarośli, chwastów. Generalnie zakładamy go w sytuacji, jeżeli teren jest na tyle wymagający, że praca żyłką nie miałaby sensu, bo żyłka by się po prostu zrywała albo nawet plątała wokół łodyg. Nie powinniśmy tego noża używać do wycinania jakichś samosiejek, no takich już całkowicie zdrewniałych pędów grubszych od około centymetra, 2 centymetrów, z uwagi na to, że zachodzi ryzyko uszkodzenia chociażby przekładni kątowej w wykaszarce. Jeżeli macie na terenie jakieś samosiejki drzew, takie dosyć grube, bo do średnicy nawet około 5-6 cm, to tutaj z pomocą przychodzi model bardzo podobny, czyli 545 FR. Tak jak wspominałem, jest to maszyna zrobiona na bazie 545 RX. Jeżeli chodzi o silnik, filtr powietrza, podstawę filtra powietrza, gaźnik, to jest wszystko tak naprawdę to samo. Zmiany zaczynają się w drugiej części wykaszarki. Zauważmy, że wspornik jest niższy niż we wcześniej wspomnianym modelu. Samo urządzenie też jest krótsze za sprawą rury, jest krótsza o dokładnie 8 cm, co sprawia, że maszyna nadaje się też do wycinania samosiejek drzew, o których wspominaliśmy. Tutaj w zestawie mamy również tarczę Scarlett. Tak ona wygląda. Mamy tutaj zaznaczoną strzałką kierunek obrotu, kierunek, w którym powinniśmy tą tarczę zakładać, bo w odróżnieniu od noża Multi 300 ta tarcza jest tylko i wyłącznie jednostronna. Wróćmy na chwilkę do wspomnianej wcześniej długości wykaszarki. Po co ta maszyna jest krótsza? Skrócono wał i rurę, czyli tak naprawdę elementy, które łączą przekładnię kątową razem z silnikiem, po to, że charakterystyka pracy w lesie wymaga tego, żeby maszyna była bardziej zwrotna, żeby można nią było łatwiej manewrować przy wycinaniu właśnie takich małych drzewek.
Jeżeli chodzi o średnicę rury, średnicę tego wału, który jest w środku, to jest to dokładnie to samo i wynosi ona 32 mm, więc nie ma tutaj mowy o jakichś przypadkowych uszkodzeniach. Jest to wszystko naprawdę sztywne i solidne. Omówmy może pokrótce, pokażmy, jak jest tutaj rozwiązane kwestie silnikowe. Wspominaliśmy o tym, że silniki mają w granicach 45 cm3 pojemności. W modelach 545FR i 545RX mamy tutaj jeszcze klasyczny, można tak to nazwać, gaźnik z manualną dźwignią ssania. Mamy tutaj dosyć duży, bardzo dobrze uszczelniony filtr powietrza. Filtr powietrza, który jest papierowy, z taką gumową ramką, której zadaniem jest uszczelnienie tutaj całej podstawy, tak żeby nie dostawało się tam lewe powietrze, które nie zostało przefiltrowane i to powietrze nie ciągnęło ze sobą jakichś zanieczyszczeń. W modelu 545R RX jest to rozwiązane dokładnie tak samo. Tutaj może z tej strony będzie to lepiej widoczne, mamy śruby do regulacji gaźnika, co świadczy o tym, że jest to gaźnik jeszcze standardowy, klasyczny, taki, który jest najczęściej używany w maszynach dwusuwowych. Mamy też pompkę paliwa ułatwiającą rozruch. Przejdźmy może w tej chwili do wykaszarki 545 RXT, tak żebyście mogli zobaczyć różnicę. Sprawdźmy zatem, jak to wygląda w modelu 545 RXT. Już na pierwszy rzut oka widać, że w miejscu, w którym w poprzednich modelach była pompka paliwa i śruby do regulacji gaźnika, mamy tylko i wyłącznie jeden przycisk, przycisk start, który, jak sama nazwa wskazuje, wciskamy przed uruchomieniem. Pompka paliwa jest, natomiast jest ona zlokalizowana w innym miejscu. Znajduje się ona tutaj na części zbiornika paliwa. Jeżeli chodzi o sam zbiornik, to jest on też troszeczkę inny, ma minimalnie większą pojemność i jego pojemność wynosi dokładnie 1 litr. Przejdźmy zatem do filtra powietrza. Na pierwszy rzut oka widać już różnicę. Sam filtr jest bardzo podobny do filtra, który występuje w modelach 545FR i 545RX, natomiast jego powierzchnia jest o około połowę większa. Montaż też odbywa się troszeczkę inaczej, wkładamy go tutaj w drugą stronę, a za mocowanie filtra służy ta pomarańczowa ramka. Chodzi tutaj o to, żeby to wszystko było jak najbardziej szczelne, żeby nawet odrobina lewego powietrza, które nie zostało przefiltrowane, nie dostawała się do podstawy gaźnika i nie zassała go do gaźnika. Także 545 RXT jest to pierwsza i jak na razie jedyna wykaszarka spalinowa w gamie Husqvarna z gaźnikiem, z autotunem, czyli rozwiązaniem znanym przede wszystkim z pilarek spalinowych firmy Husqvarna. Jeżeli chodzi o różnicę w wyposażeniu, mamy tutaj inne szelki.
Może porównajmy te szelki. W modelu 545 FR i RX w zestawie mamy już naprawdę bardzo dobre, bardzo wygodne szelki. Są to szelki Balance X. Natomiast z modelu z literką T na końcu mamy najwyższy model szelek, jaki Husqvarna ma w swojej ofercie. Są to szelki Balance XT, szelki z jeszcze większą regulacją. W zależności od wzrostu operatora możemy je tutaj przestawiać, także naprawdę nawet tacy dwumetrowi ludzie mogą bardzo komfortowo z tą maszyną pracować. Wykaszarki gotowe do pracy, zatankowane paliwem, ważą trochę ponad 9 kg, natomiast po dobrym ułożeniu szelek ta waga nie jest odczuwalna, nie jest bardzo przeszkadzająca nawet przy dłuższych pracach. Tutaj w tych szelkach dodatkowo mamy taki schoweczek, ten pas biodrowy jest bardzo szeroki, dobre ułożenie szelek i zapięcie naprawdę pozwala na zniwelowanie tej wagi. Chodzi o to, żeby ta waga wykaszarki rozkładała nam się równomiernie na całe ciało, żebyśmy nie byli zgarbieni, powinniśmy stać w pozycji wyprostowanej. Ze względu na to, że wykaszarki są dedykowane do nawet całodziennych prac, mają one wszystkie oczywiście system antywibracyjny. Wibracje, które są przenoszone z silnika na dłonie operatora, są naprawdę praktycznie nieodczuwalne. Jeżeli chodzi o narzędzie robocze, mamy tutaj tak samo jak w wykaszarce 545 RX podstawowe narzędzie, czyli głowicę żyłkową T45X, która jest głowicą półautomatyczną. Wysuwanie żyłki odbywa się poprzez uderzenie na obrotach tym niebieską częścią ścieralną przycisku o podłoże. Nadmiar żyłki jest obcinany poprzez nożyk. W zestawie do dyspozycji mamy również tarczę tnącą Multi 300 3-t, którą za chwilę pokażemy, jak założyć, bo o to też jest bardzo dużo pytań. Wracamy zatem z powrotem do modelu 545 FR. W tej chwili ubierzemy ją w tarczę Scarlett, czyli tarczę służącą do wycinania drzew. W zestawie z wykaszarką mamy też osłonę przeciwwiórową dedykowaną do pracy z tą tarczą. Żeby tą osłonę założyć, musimy najpierw zdemontować osłonę kombi, która jest zakładana fabrycznie. Ja zawsze jako ściągawkę traktuję ten nożyk. W momencie, kiedy trzeba założyć tarczę Scarlett, wiem, że przekładnia i tarcza obraca się w tą stronę. Niby nie jest to bardzo skomplikowane, natomiast bardzo dużo zdarzało się sytuacji, gdzie nawet na serwisie widzieliśmy wykaszarki z tarczami założonymi właśnie w drugą stronę. W przypadku noża trójzębnego, tak jak wspominałem, nie ma to kompletnie znaczenia. Przejdźmy najpierw do zdemontowania osłony typu kombi. Osłonę kombi zdejmujemy razem z tą blachą mocującą, tak żebyśmy mogli przykręcić tą pozostałą część osłony. Nie jest to skomplikowane, nie potrzebujemy żadnych specjalistycznych narzędzi, wystarczy klucz, który jest w zestawie.
Te dwie śrubki, którymi była przymocowana płaska blacha mocująca osłonę kombi, użyjemy w tej chwili do przymocowania tej obejmy. Możemy zdjąć w tej chwili głowicę żyłkową. Będzie nam po prostu wygodniej, będziemy mieć więcej miejsca, żeby przymocować te śruby. Do demontażu głowicy potrzebna jest blokada, ta, która jest w zestawie. Wkładamy ją w to miejsce. Odkręcamy głowicę. Pamiętajcie o tej osłonie. To jest element konieczny bezwzględnie, czy pracujemy na głowicy, na nożu trójzębnym, czy na tarczy Scarlett. To jest po prostu blokada. Ona chodzi na ten wieloklin, który jest na wałku wyjściowym z przekładni, a ten bolec wpada w jeden z tych trzech otworów, co skutecznie unieruchamia przekładnię. Dzięki temu możemy odkręcić głowicę żyłkową. Zdarzają się sytuacje, że ktoś głowicę założył, przykręcił bez tego elementu. No, najczęściej kończy się to rozcięciem głowicy w celu jej zdemontowania. W tej chwili możemy sobie obrócić troszeczkę wykaszarkę, tak żeby było wygodniej. Po przymocowaniu osłony możemy przechodzić do montażu tarczy. Tak jak wspominałem, zawsze najpierw osłona. Ważne, żeby zamocować tarczę, nóż idealnie tutaj na tym otworze, który ma nam to narzędzie robocze wycentrować. Następnie korzystamy z tej tak zwanej tarczy pennej, ewentualnie wieloklina. Też czasami zdarzają się uwagi, że może się okazać, że ten pierścień, ten talerz, podstawa dystansowa jest niepasujący do tego modelu, bo jest tutaj dosyć duży luz. Natomiast już kiedyś to pokazywaliśmy, nakrętka oryginalna jest takim kołnierzem, który przy dokręcaniu też centruje tą podstawę. I w tej chwili 545 FR zamieniliśmy w wycinarkę. W takim razie przechodzimy do montażu noża trójzębnego w wykaszarce 545 RX. Odkręcamy głowicę.
Najwygodniej w tej sytuacji położyć wykaszarkę do góry nogami, opierając ją na silniku i na kierownicy. W przypadku noża trójzębnego nie ma znaczenia, w którą stronę go założymy, a nawet warto go odwracać, zakładać go raz w jedną, raz w drugą stronę, tak żeby równomiernie się zużywał. Następnie tarcza pędna, czyli ten tak zwany wieloklin, podstawa dystansowa, nakrętka. Blokujemy przekładnię i przy pomocy klucza, który jest w zestawie, skręcamy całość dosyć mocno, tak żeby był wyczuwalny opór. Nie musimy tego przykręcać z użyciem bardzo, bardzo dużej siły, ze względu na to, że nakrętka jest samokontrująca, a przekładnia obraca się specjalnie w lewą stronę, tak żeby nie było możliwości przypadkowego odkręcenia się czy głowicy, czy narzędzia tnącego. Przed uruchomieniem wykaszarki zawsze musimy sprawdzić, czy dobrze to zamocowaliśmy, czy ten otwór w nożu trafił ładnie centralnie na ten pierścień, który wystaje z osłony. Jeżeli tak, zakręcimy nożem, nie ma z tym problemu, nie ma jakiejś wibracji, jest ok. W sytuacji, gdy było inaczej, po odpaleniu wykaszarki, po dodaniu gazu, wibracje byłyby na tyle ogromne, że maszyna mogłaby nam wręcz wypaść z ręki. I jeżeli chodzi o tą osłonę kombi, przy pracy z nożem możemy sobie odpiąć tą dolną część. Ta dolna część jest razem z nożykiem i ze względu na to, żebyśmy mogli kosić na mniejszą wysokość. Zauważcie, że głowica żyłkowa, kiedy jest przykręcona, te żyłki, czyli część tnąca jest opuszczona troszeczkę niżej niż nóż i w tej sytuacji, jeżeli byśmy nie odpięli tej osłony, to po prostu nie będziemy mogli kosić dosyć nisko przy ziemi, tylko to koszenie będzie dosyć wysokie. Jeżeli chodzi o odpięcie tej dolnej części osłony, mamy tutaj cztery takie spinki. Bardzo podobne rozwiązanie jak w sytuacji osłony filtra powietrza. Ta część jest to też część, która się zużywa, bo przy pracy głowicą żyłkową, jeżeli szuramy o podłoże, może się okazać, że tam się będzie wycierało. Nie musimy kupować całej osłony, możemy dokupić samą tą dolną listwę razem z nożykiem i przypiąć po prostu dalej do osłony kombi. Chciałem też zwrócić uwagę na niby taką błahą sprawę, jaką jest nożyk. Natomiast brak takiego nożyka może skutkować tym, że przy zbyt długiej żyłce nie będziemy mogli osiągnąć optymalnych obrotów wykaszarki. Będzie żyłka za długa, moc i obroty będą na tyle niskie, że maszyna będzie słabo na przykład w trawie. W starszych konstrukcjach, w konstrukcjach, które nie miały ograniczenia jakby obrotów silnika, przy pracy na przykład na zbyt krótkiej żyłce można było nawet przeobrotowić silnik, co prowadziło do zatarcia cylindra, zatarcia tłoka. Dlatego jest to naprawdę istotna rzecz.
A więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o wykaszarki Husqvarna od prawej. Mamy głowicę żyłkową T45, mamy nóż trójzębny i tutaj uwaga, wszystkie wykaszarki firmy Husqvarna są wyposażone standardowo w dwa narzędzia robocze. Zawsze jest to głowica żyłkowa i nóż, natomiast samo rodzaj noża też jest zależny od mocy danej maszyny. Natomiast w przypadku wykaszarek z literkami FR w nazwie dostępny jest też właśnie taki trzeci zestaw, czyli tarcza typu Scarlett razem z tą osłoną przeciwwiórową służąca do wycinania samosiejek drzew. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy używaliście innych urządzeń tnących niż głowica żyłkowa. Pamiętajcie o tym, że Husqvarna w swojej ofercie ma noże trójzębne, czterozębne, tarcze Scarlett dedykowane do różnych maszyn, na przykład innych producentów. Jeżeli macie już jakąś wykaszarkę i ten film podsunął Wam pomysł, jak pozbyć się samosiejek drzew w dużo krótszym i bardziej komfortowym, na przykład dla kręgosłupa czasie, dajcie znać, wejdźcie koniecznie również na nasz sklep internetowy www.lasogrod.pl, bo z uwagi na kończący się sezon wykaszarki, kosiarki, traktorki, wszystkie maszyny służące do utrzymywania trawników mamy w bardzo atrakcyjnych cenach. Do zobaczenia, cześć!